Taki to biznes, kurde, spadło nam na środku drogi. I teraz muszę szybko przebiec. Cześć przy sobocie. Odkrywam kurczaki i lecimy po następną dawkę zboża. Zapraszam was. Ja ich na wieczór przykrywam, żeby im troszeczkę cieplej było. One i tak się zbijają w kubkę. Kurczaki odkryte. Zapraszam was do busa. Lecimy dzisiaj po pszenicę. Chodźcie. Patrzcie, ile tej pszenicy. Tu na przyczepce i jeszcze na busie. Tutaj jest 800 kilo, na przyczepce było 500, w sumie 1300. 200 kilo pszenżyta i tu jest 600 kilo pszenicy. Tam wcześniej, co widzieliście na przyczepce, było pół tony pszenicy. Ale tamto na przyczepce nie jest dla mnie, tylko to zostaje tutaj. No już dawno pan Karol mnie prosił, żeby pokazać tutaj wam króliki. Jak te szare rosną. Tu jest jedna samiczka, szara. Zapiernicza kapustę. Akurat liście kapusty miałem, więc troszkę witaminek dorzuciłem, żeby sobie podjadły. Tutaj wam pokażę samczyka na wystawę. Taki ciemniejszy samczyk. No chodź tutaj. A tu jest samiczka, z którą największe nadzieje wiążę. Szynszylowa. No Trusia, rusz się troszeczkę. Pokaż się. No, maleńka. Duża, ładna samica. No, czy coś zdobędzie? Nie wiem, ciężko powiedzieć. Ale na razie całkiem nieźle się zapowiada. Tutaj na dole mam młode po samcu od pana Łukasiewicza. Nie wiem, czy one się załapią na jako młódki na wystawę w Boguchwale. Zobaczymy, jak będą szły. Na razie całkiem nieźle. One są przed karmieniem, więc dlatego takie ciekawskie. Wykorzystałem chwilę, że je karmię, to przy okazji pokażę wam co i jak. Jeszcze nie przetatuowane nawet są. Rzucim tutaj troszeczkę. O tu do karmnika damy. I zboża jeszcze trochę. Tutaj kolejne maluchy od pana Łukasiewicza. Właściwie to nie od pana Łukasiewicza, tylko po samcu od pana Łukasiewicza. Ale one są młódki, więc to są jeszcze takie wypierzałki, takie szczurki, można powiedzieć. Daj tutaj. Tu im rzucimy.
Pamiętacie Bogusia? To jest jego braciszek. Zieleninki dostanie dzisiaj, żeby sobie coś urozmaicił witaminkowo. Leją te samczyki, kurcze, mi po tych klatkach. A tutaj to nawet trawę, nie trawę, tylko tą farbę pozdrapywał. No tutaj sąsiadowi kolejnemu udało się wykombajnować. Trafił w okienko pogodowe. Zaraz będzie zbierane. A tam moja słoma czeka. Dopiero dziś pod wieczór będziemy coś tutaj działać. Pod wieczór to za dużo powiedziane. Jest 16:20, tak gdzieś za godzinkę ma być pan ze sprzętem do robienia kosteczek. Teraz wam z ukrycia pokażę. Patrzcie, jak gołąbki sobie na ziemi tutaj urzędują. I na dachu, i na ziemi. Dzisiaj ładnie słonecznie jest, więc chodzą sobie tutaj po trawce, a tam gąski i kaczki przy poidle urządziły sobie spa i kąpią się tam. Fajnie to wygląda naprawdę. A tu gołąbki. Nie wiem czemu, ale kury jak się zbliżają do gołębi, to je prześladują, tak przeganiają je. No i doczekałem się, drodzy widzowie. Jest i pan Balasz. Czy pan od prasy? A tutaj ze mną dzisiaj jest Jasiu. Przywitaj się ładnie z widzami, powiedz cześć.
Cześć.
Cześć. Jasiu dzisiaj urzęduje bez pampersa. Stwierdził, że jest zbyt ciepło, żeby tam pocić dupkę, tak? O, i bardzo zainteresowany <laughs> jest tym sprzętem. Popatrz, Jasiu, co to jedzie?
Bum, bum.
Bum, bum?
Bum, bum.
A, dan, dan. No właśnie. Tak robi? Jak robi ta maszyna? Pokaż. <laughs> Cudaku ty. Oj, kosteczki niezbyt duże. Jak widzicie, leciuteńkie. Takie eleganckie do podrzucania. Tu jesteśmy w cieniu trochę, więc to tak ciemno może ta słoma wyglądać, ale ona nie jest ciemna. Uważaj, bo ta szczyźnia jest ostra, no. Pokuje cię w nóżki.
Tutaj wam na słoneczku wam tutaj pokażę. No sprał się trochę ten kolor żółty. Przez tyle deszczy, co u nas było, to już ta słoma nie jest taka żółta. Bardziej pod białą taką podchodzi, ale ona i tak ma być do ścielenia, więc nie będę wymagał nie wiadomo czego. No ciężko, tak jak już wam powiedziałem kiedyś, ciężko zgrać trzy rzeczy, jak się nie ma sprzętu, nie ma się własnego pola i nie ma się pogody, więc jest się troszeczkę zależnym, ale może kiedyś się to zmieni. Ku temu idziemy, żeby było lepiej. Prawda? Panie rolniku, co pan z tym robi? Ale czysty jesteś, ja pitole. Wstyd będzie. Wstyd będzie. Nie jedz tego. Nie jedz tego, bo ząbki połamiesz. Podoba ci się ten sprzęt, Jasiu? Chciałbyś taki traktor? Ty, panie niebiesko oczki. No, Jasiek niezbyt rozmowny dzisiaj. Gęgę jedzie? Jedzie, tak. Jedzie do nas, nie bój się. Przesuniemy się za chwileczkę. Ale widzieliśmy, nie? Kurde. To nam się udało. Nie dość tu jest balarka, to jeszcze dwie straże. No Jasio tutaj zachwycony, prawda? Co to jechało? Gęgę jechało? Uśmiechnij się. <laughs> Co jedzie? Jedzie? Tutaj pan jedzie, tak? Tu marniutkie te pokosy. Aż żal. Ale to dobrze, to szybciej jedzie. Tak? Nie ma no, pozbierał. Widzisz? On jedzie i zbiera, tak. Tam zostało, tak? Zaraz pan pozbiera. Nic się nie przejmuj. Tak, to też. No i ta część pola już jest wysprzątana. Został jeden pokos. A teraz jedziemy na tamtą część. Chodź, panie Jasiu. Daj rączkę.
No, widzieliście takie żniwa? A właściwie takie pakowanie? Patrzcie, jaki mam ładny traktor i ładną przyczepę. <laughs> No, a tu mój pomocnik, mój tato, już go znacie.
Witam.
No, patrzcie. Mamy 10 na dole. Teraz druga warstwa 10 i jeszcze trzecia. No i trochę tutaj mamy do zabrania. Jak sobie zerkniecie, już tak wstępnie są poukładane. Tam jeszcze jest ich trochę. Te wszystkie poszły przez płot. Taki to biznes, kurde, spadło nam na środku drogi. I teraz muszę szybko przebiec. Coś tam jedzie. O kurde. No właśnie, kurczę. Tak to jest. Ładna furka. Teraz paseczek, żeby nie spadło. Nie tak jak wcześniej na asfalcie. Trochę nam nie wyszło tamta akcja. No ale teraz już będzie się dobrze trzymać. Prawda? <laughs>
Musi się trzymać.
Niezłe pobojowisko, co? Ale na szybko musimy to zwieść, zanim się ściemni. Więc masakra jest. No, sprzątania mnie czeka co niemiara. Ale większa część już jest zwieziona. Zostało chyba tam 13 kostek. Ja nie wiem, czy coś jeszcze w ogóle będzie widać. Zerknijcie jeszcze tutaj. Zostało mi trochę do pozbierania. Tam już jest mega furka. No i jeszcze chwila, zanim ja to wszystko pozbieram. Dziękuję wam, drodzy widzowie. Widzimy się w następnym odcinku. Dzisiaj jestem wykończony. Cześć!